Aleksander Dumas, Hrabia Monte Christo. Wydanie z roku 1929. Tłumacz anonimowy. Czyta Włodzimierz Pławecki. Audiobook został nagrany na podstawie tekstu dostępnego w domenie publicznej. Szczegóły w opisie filmu. Tom 1, część 4, rozdział 3. Oberża. Pomiędzy miasteczkami Billegard a Bouquier znajduje się oberża z szyldem, na którym przygodny artysta usiłował niedołężnie dać wyobrażenie mostu Gard. Mała ta oberża, licząca jedynie na przejezdnych, stoi po lewej stronie drogi, tyłami zwrócona do Rodanu. Zdobi ją mały, jak nazywają w Langwedocji, ogródek, co znaczy, iż znajduje się ona pośrodku pustynnego placu, na którym pełzają gdzieniegdzie karłowate drzewa oliwne i parę dzikich fig z liściem od pyłu posrebrzonym. Pomiędzy drzewami tymi zasadzono trochę jarzyn, cebulę, pieprz turecki, szpinak, sałaty, szczypiorek. Wszystko to usycha w 30-stopniowym żarze. Drzewa te, małe czy duże, gną się bezustannie pod naciskiem uderzeń wichrów północno-zachodnich. Wiatr ten jest, jak wiadomo, trzecią plagą Prowansji. Pierwsze dwie są również dobrze znane wszystkim. Są nimi rząd i parlament. Od 10 lat oberżę tę dzierżawili Kadrusowie, których służbę stanowiła dziewczyna Kasia, mająca do pomocy chłopca opiekującego się stajnią Piotra. Dwoje tych młodych robotników wystarczało w zupełności, zwłaszcza od chwili, gdy kanał przeprowadzony od Bouquier do Inemort skrócił znacznie drogę, co odciągnęło od karczemki poważną liczbę podróżujących. Kanał ten był odległy nie więcej jak o 100 kroków od karczemki. Zapomnieliśmy dodać, iż był tam jeszcze i pies, który szczekał na każdego podróżnego z godną zastanowienia zajadłością, zaś czynił to, bo odwykł bardzo od widoku obcych twarzy. Oberżysta miał około 42 lat, słusznego wzrostu, chudy, żylasty, był okazałym typem mieszkańców tych okolic. Oczy zapadłe, błyszczące, nos orli, wreszcie zęby ostre, białe jak u zwierząt drapieżnych. Włosy nieco oszronione, gęste, to samo powiedzieć było można i o brodzie, w której dojrzeć było można bardzo już liczne białe pasma. Cera brunatna z natury była jeszcze opalona. Oberżysta bowiem po całych dniach przesiadywał przed domem w oczekiwaniu podróżnych, którzy nie przybywali. Jak już wspomnieliśmy, oberżystą tym był dobry nasz znajomy, Kacper Kadrus, były sąsiad ojca Dantesa.
Żona jego, Magdalena z domu Radel, była kobieciną chudą, bladą i chorowitą. Pochodziła z okolic Arles. Przechowywała ona na twarzy ślady dawnej piękności, lecz trawiąca ją od lat gorączka, na którą zapadają wszyscy mieszkańcy żyjący w pobliżu bagien Kamargi, wybiła swe chorobliwe piętno na jej postaci. Po całych dniach przesiadywała w swym pokoju, skurczona i drżąca. Było jej wiecznie zimno. Na słońce jednak nie odważała się wychodzić nigdy, szkodziło jej ono. Żyli więc niby razem, lecz zawsze nieomal osobno, z czego mąż był zresztą kontent niepomiernie. Ilekroć bowiem razy znaleźli się razem, mąż nasłuchać się musiał wiecznie tych samych skarg i narzekań, na które odpowiadał zresztą temi samymi zawsze słowy. Ech, cicho byś była, Karkontko. Widać tak Bóg chciał, niech będzie wola Jego. Karkontką mąż ją nazywał z tej racji, iż pochodziła z wioski Carcontier, położonej pomiędzy Chalons a Lambès. Tak żyli. Razu pewnego, gdy Kadrusa akurat nie było przed oberżą, przed jej drzwiami zatrzymał się podróżny, konno przybyły. Postawa jego wyrażała szlachetność i dostojeństwo. Był to ksiądz, czarno ubrany w trójkątnym kapeluszu. Jeździec zsiadł z konia, przywiązał go do słupa i zaczął obcierać chustką swą twarz zroszoną potem. Wielki pies, którego już znamy, ujadał zawzięcie. Za chwilę i sam gospodarz ukazał się na progu. Jestem, jestem, zawołał zdziwiony przybyciem podróżnego. Cicho, Bryś, niech się pan nie obawia, on tylko szczeka, lecz nigdy nie gryzie. Wina zapewne chcesz pan, służę natychmiast. Raczy wielebność wybaczyć mą nieuwagę. Nie spostrzegłem początkowo, z kim mam do czynienia. Czego ksiądz dobrodziej żąda? Co rozkaże? Jestem na jego usługi. Ksiądz tymczasem przypatrywał się Kadrusowi z uwagą. Wreszcie powiedział z wyraźnym włoskim akcentem. Czy pan jesteś właścicielem tej oberży? Tak jest, odparł zapytany głosem zdumionym. Jestem Kacper Kadruse. Czem służyć mogę? Kacper? A tak. Takie istotnie imię mieć powinien mój poszukiwany. Proszę o szczegóły. Czy to pan mieszkałeś przed laty w Marsylii przy ulicy Millon? Tak jest. I byłeś właścicielem zakładu krawieckiego? Tak, lecz mi się nie wiodło. Takie panowały w tej przeklętej Marsylii upały, że w końcu ludzie przestali się ubierać. Ale to mi przypomina, że i ksiądz dobrodziej chce się zapewne napić czegoś.
Dobrze, proszę mi dać najlepszego, jakie masz w piwnicy wina, a potem jeszcze pogadamy ze sobą. Służę, odpowiedział Caderousse, spiesząc się, ażeby przybyłemu nie odeszła ochota wypicia jego butelki wina, które będzie mógł jako najlepsze podać. I wyszedł, zapraszając zarazem przybyłego do wnętrza. Gdy wrócił, zastał księdza siedzącego przy stole z głową ukrytą w dłoniach. Ujrzał także za ladą swą połowicę, która zeszła, by przypatrzeć się gościowi. Czy jesteś sam jeden? Zapytał ksiądz, który nie spostrzegł siedzącej karkontki. O Boże drogi, prawie sam, bo żonę mam chorą, niewiele pomóc mi ona może. Więc jesteś żonaty, podchwycił ksiądz, rzucając z politowaniem wzrokiem po ubogiem urządzeniu izby. Żonaty i ubogi, odpowiedział Caderousse, który spostrzegł wyrażający politowanie wzrok księdza. Co czynić? Nie dość być uczciwym, aby się wiodło na świecie. Ksiądz wlepił weń wzrok przenikliwy. Tak jest, uczciwym, tem mogę się pochlubić, rzekł z naciskiem Caderousse, wytrzymując spojrzenie księdza. A w tych czasach nie wszyscy to mogą powiedzieć o sobie. Tem lepiej, jeżeli mówisz prawdę. Wierzę bowiem w to głęboko, że w końcu cnotliwi będą nagrodzeni, zaś źli poniosą karę. Tak to się mówi, księże dobrodzieju, z gorzkim uśmiechem odpowiedział Caderousse. W rzeczywistości jednak dzieje się trochę inaczej. Nie mów tego, być może bowiem, że za chwilę sam się przekonasz o prawdzie mych słów. A to jakim sposobem? Spytał Caderousse zdziwiony. O tem później może pogadamy. Naprzód bowiem muszę się przekonać, czy jesteś tym samym, do którego mam interes. Jakże mam to księdzu udowodnić? Czyś znał jakieś 15 lat temu młodzieńca nazwiskiem Dantes? Dantesa? Czym go znał? Boże drogi, Edmunda. I jak jeszcze? Był to jeden z moich przyjaciół, zawołał Caderousse, a twarz jego okrył rumieniec. Co się z nim stało, z tym biednym Edmundem? Powiedz mi to, zacny dobry księże. Czy umarł? Czy go może uwolniono? Umarł w więzieniu w najwyższej rozpaczy. Śmiertelna bladość zjawiła się na twarzy Caderousse, zawsze czerwonej. Zapłakał po chwili. Biedny, powiedział. O widzisz, księże dobrodzieju, masz nowy dowód, że dobry Bóg jest dobry jedynie dla złych. A mówił dalej z uniesieniem, coraz gorzej się dzieje na tym świecie. O lepiej byłoby, ażeby przez 48 godzin spadały z nieba popiół i płomienie. Niechby już raz skończyło się to wszystko. Z tego, co mówisz, wydaje się, żeś kochał bardzo tego człowieka.
Tak jest, kochałem go, aczkolwiek wyrzucam sobie, żem mu chwilowo zazdrościł szczęścia. Potem dopiero przysięgam na zbawienie duszy. Ubolewałem nad nieszczęściem, które go spotkało. Nastąpiła chwila milczenia, w czasie której ksiądz ani na moment nie spuszczał wzroku z twarzy Caderousse. Czy znałeś, ojcze, tego biedaka? Przerwał na koniec milczenia oberżysta. Byłem przy jego łożu śmiertelnym. Na cóż umarł? Zapytał Caderousse głosem zdławionym. Na to, na co się umiera w więzieniu w 30. roku życia. Na więzienie samo. Najdziwniejszą rzeczą jest jednak to, że ów Dantes, umierając, przysięgał mi na krucyfiks, że nie jest mu wiadome, za co był uwięziony. To prawda, księże, to prawda. On nic nie wiedział. I właśnie dlatego w chwili śmierci błagał mnie, bym poznał przyczyny jego nieszczęścia i przywrócił cześć jego pamięci, jeżeli została splamiona. Zdawało się, że spojrzenie mówiącego chciało wniknąć w dno duszy słuchającego, ażeby się przekonać, jakie robią na nim wrażenie te słowa. Pewien Anglik, ciągnął opowiadanie ksiądz, również niewinny, który siedział z owym Dantesem w więzieniu, a w czasie drugiego powrotu Bourbonów został uwolniony, posiadał diament znacznej wartości. Wychodząc z więzienia, diament ten pozostawił w darze Dantesowi, za to, iż ten go doglądał w chorobie. Dantes nawet nie próbował przekupić nim dozorców, gdyż wiedział, iż byłoby to bezskuteczne, lecz go przechowywał starannie, w nadziei, że jeżeli go kiedykolwiek uwolnią, to będzie miał byt zapewniony po sprzedaży klejnotu. Był to więc, jak mówicie ojcze, klejnot wielkiej wartości? Zapytał Caderousse z błyszczącymi oczyma. Wszystko jest względne, odpowiedział ksiądz. Niewątpliwie dla Dantesa był wielkiej wartości. Oceniono mi go na 50 000 franków. 50 000 franków, zawołał Caderousse. Ależ w takim razie był on chyba wielkości orzecha. No tak wielki to on znów nie jest, lecz możesz to najlepiej osądzić sam, ponieważ mam go przy sobie. Wyjął z fałd sutanny małe pudełeczko z czarnego jaszczuru, otworzył je, a przed olśnionym wzrokiem Caderoussa zajaśniał wtedy w całym blasku diament najczystszej wody, oprawny w pierścień wysoce artystyczny. I to jest warte 50 000 franków? Prócz oprawy, która ma również swoją cenę. Zamknął i schował starannie pudełeczko do kieszeni. Jakimże sposobem, ojcze szanowny, jesteś w posiadaniu tego klejnotu? Czy Dantes uczynił was swoim spadkobiercą?
Nie, lecz wykonawcą swego testamentu. Miał on trzech przyjaciół i narzeczoną. Jeden z nich nazywał się Caderousse. Caderousse aż się cały zatrząsł, usłyszawszy to. Zaś ksiądz mówił dalej, udając, że nie widzi wzruszenia swego słuchacza. Drugi nosił nazwisko Danglars. Trzeci, aczkolwiek był jego rywalem, był niemniej szczerze mu oddany. Uśmiech szatański rozbłysł na twarzy Caderousse i uczynił on gest, jakby chciał przerwać mowę księdzu. Zaczekaj, powstrzymał go ten. Daj mi skończyć. Swoje uwagi później mi zakomunikujesz. Otóż ten trzeci nazywał się Fernand. Co do jego narzeczonej, to miała ona imię, niestety zapomniałem imienia narzeczonej. Mercedes, podpowiedział Caderousse. A tak, przyznał ksiądz z dziwnym uśmiechem. Tak jest, Mercedes. Cóż dalej? Zapytał Caderousse. Daj mi karafkę z wodą, poprosił ksiądz. Caderousse z pośpiechem spełnił rozkaz. Opat napełnił szklankę i napił się trochę. Zmęczyło mnie to przypominanie faktów, rzekł po chwili. Na czym więc stanęliśmy? Aha, narzeczona nosiła imię Mercedes. Tak jest, już teraz zupełnie dobrze to sobie przypomniałem. Mercedes. Tak, tak. Pojedziesz tedy do Marsylii, mówił umierający Dantes, sprzedasz diament, sumę uzyskaną podzielisz na 5 części i pooddajesz je. Jak to na 5? Zaoponował Caderousse. Przecież wymieniliście, ojcze, 4 osoby jedynie. Na 5, mówił Dantes, mając na myśli piątego ojca. Lecz ten umarł już, jak mi to w Marsylii powiedziano. Niestety, biedak umarł istotnie, powiedział Caderousse, wstrząsany budzącymi się namiętnościami. Umarł, powiedział ksiądz przytłumionym głosem, usiłując zachować wyraz obojętności na twarzy. Ale tyle już lat od wypadku tego upłynęło, że żadnych bliższych szczegółów otrzymać nie zdołałem. Czy nie mógłbyś ty, panie oberżysto, powiedzieć mi coś niecoś o skonie tego starca? A któż by lepiej wiedział ode mnie? Byłem jego sąsiadem. Stary Dantes w rok zaledwie po uwięzieniu syna przeniósł się do wieczności. Poczciwy to był człowiek. Jaka była przyczyna jego śmierci? Lekarze określili, iż zmarł na febrę gastryczną, lecz ci, którzy go lepiej znali, nadmieniają, że umarł z żalu i z gryzoty. Ja zaś, który go znałem najlepiej, twierdzę, że... Caderousse zamilkł tutaj. Dokończ, rzekł ksiądz chrapliwie, że umarł z głodu.
Z głodu? Zawołał ksiądz. Z głodu? Najlichsze zwierzęta nie kończą z głodu życia. Psy włóczące się po ulicach znajdują zawsze litościwą rękę, która im rzuci kawałek chleba. A człowiek, chrześcijanin, miałby z głodu wśród ludzi umierać? To niepodobna. O, to byłoby zbyt okropne. A jednak to, co powiedziałem, jest prawdą, cicho wyszeptał Caderousse. I źle uczyniłeś, żeś powiedział. Odezwał się za sztachet lady drżący głos. Po co mieszasz się w to wszystko? Dwaj rozmawiający obrócili się i ujrzeli w głębi izby za ladą głowę schorzałej kobiety. To ty raczej mieszasz się do naszej rozmowy niepotrzebnie, odpowiedział Caderousse. Ksiądz dobrodziej domaga się ode mnie odpowiedzi i grzechem byłoby nie uczynić zadość temu żądaniu. Lecz ostrożność nakazuje, byś trzymał język za zębami. Kto wie, w jakich zamiarach paplać ci każą. W bardzo uczciwych i dla was dobrych, moja pani, wtrącił ksiądz. Mąż twój może być zupełnie spokojny, jeżeli tylko zechce być szczerym. Zupełnie spokojny. Zawsze takie rzeczy zaczynają się od pięknych słówek i obietnic, a potem zapomina się o wszystkim. Nagle, jak grom, spada nieszczęście i miażdży biednych ludzi. Bóg raczy wiedzieć dlaczego. Pamiętaj więc. Dobra kobieto, zaoponował ksiądz, z mojej przyczyny na pewno was nie spotka żadne nieszczęście. Możecie być o to spokojni. Karkontka zaczęła mruczeć coś jeszcze pod nosem, lecz ostatecznie zamilkła. Nie opuściła jednak zajmowanego miejsca, z którego słyszeć mogła każdy wyraz rozmowy. W trakcie tego ksiądz napił się jeszcze wody i rzekł: Czyż więc starca tego tak dalece opuścili wszyscy, że aż do podobnej został przywiedziony ostateczności? O nie, ojcze, ani Mercedes, ani pan Morel nie opuścili go bynajmniej. Ale biedny starzec tak głęboko uczuwał nienawiść do Fernanda. Tego właśnie, mówił dalej z ironicznym uśmiechem, którego Dantes uważał za jednego ze swych przyjaciół. Twoim zdaniem nie był nim więc? Kasprze, Kasprze, zawołała Karkontka, zastanów się dobrze, co robisz, opowiadając to wszystko. Zgromiony małżonek machnął tylko z niecierpliwością ręką i dalej mówił do księdza. Czyż można być przyjacielem tego, którego żony się pożąda? Dantes miał tak szlachetne i dobre serce, że wszystkich tych ludzi uważał za swych przyjaciół. Biedny Edmund. Zresztą lepiej się stało, że nie wiedział o niczem, bo wtedy nie mógłby im przebaczyć w chwili skonania. Zaś ja więcej się obawiam przekleństw zmarłych niż nienawiści żyjących. Niedołęgo, mruknęła Karkontka. Czem Fernand zawinił względem Dantesa?
Jak go skrzywdził? Już ja to wiem najlepiej. Powiedz mi zatem, co wiesz i czego się domyślasz. Kasprze, jesteś panem tej tajemnicy i możesz z nią zrobić, co ci się podoba. Wierzaj mi jednak, swej żonie, że lepiej będzie, gdy ją zatrzymasz przy sobie. Tym razem masz słuszność, kobieto, odpowiedział żonie Caderousse. Nic mi więc nie powiesz? Na cóż by się to zdało, gdyby Dantes żył jeszcze i chciał przeze mnie poznać swych przyjaciół i swych wrogów, to co innego. Lecz teraz, gdy go już nie ma, jest mu obojętne, gdy nie może już ani odwdzięczyć się dobrym, ani ukarać złych. Och, pomówmy lepiej o czem innym. Więc uważasz za właściwe, bym wszystkim tym, których poprzednio wymieniłem, doręczył przypadającą na nich część klejnotów? Prawda, ojcze, zapomniałem zupełnie o tym diamencie. Co jednak znaczy dla tych ludzi ten klejnot teraz? Byłby dla nich kroplą w morzu. Pamiętaj, że mogliby cię oni na proch zetrzeć jednym swem skinieniem, zawołała Karkontka. Jak to? Więc doszli oni do tak wielkich bogactw i znaczenia? Więc nic wam o nich nie jest wiadome, ojcze? Nic, lecz bardzo pragnąłbym się dowiedzieć. Caderousse czas jakiś milczał. Ech, odezwał się następnie, za długo byłoby o tym wszystkim opowiadać. Ha, możesz milczeć, przyjacielu, rzekł ksiądz najobojętniej. Szanuję twoje pobudki. Stanowisko twoje w tej sprawie jest stanowiskiem uczciwego człowieka. Nie mówmy więc o tem. Zlecenie, jakie mi poruczono, domagało się tej formalności. Dlatego pytałem. Jeżeli jednak nie chcesz mówić, sprzedam ten pierścień i otrzymaną sumę podzielę między was czworo. Pot spływał dużymi kroplami z czoła Caderousse, gdy spostrzegł, że ksiądz wstaje z zamiarem wyjścia. I zamienił z żoną porozumiewawcze spojrzenie. A gdy ksiądz wyszedł, aby rzucić wzrokiem na swego konia, zaczęli szeptać pomiędzy sobą. Cały diament mógłby należeć do nas, powiedział Caderousse. Tak sądzisz? Odpowiedziała Karkontka. To nie ulega wątpliwości. Człowiek duchowny nie mógłby nas oszukiwać. A rób, co ci się podoba. Nie chcę się w to wdawać zupełnie. Rzekłszy to, wróciła na swe dawne miejsce, lecz cała drżąca. W tej chwili wrócił ksiądz. Cóż postanowiłeś? Zapytał. Opowiem wam, księże, wszystko. Tak będzie, myślę, najlepiej, rzekł ksiądz. Nie dlatego, żebym chciał koniecznie dowiedzieć się, co uważałeś za stosowne zataić przede mną, lecz że grzechem byłoby istotnie, gdyby nagrodę otrzymać mieli niegodni. Opowiem, księże, opowiem. I zaczął opowiadać.